Si. Si.
Dzień dobry. Za moment wsiądziemy do samolotu.
Lot Mediolan.
Close your shadow.
Jak sprawić, żeby cały samolot zaczął klaskać w jednym momencie?
Normalnie możesz to zrobić zjechane. Tak, ładujesz dwa i składasz. I masz normalnie kanapkę.
Jo, robimy, robimy.
Tosta.
Szy.
Powiedziałem.
Nie. Szy. Szy.
Nie wiem, kto ugryzł mi tosta, ale kocham tą osobę.
Dawid, zrób coś mega szalonego. Nie, nie, ale coś mega szalonego. Ale gówno.
Weź technikę na ten skuter dalej po prostu. Ale jedziemy na pizzę.
Ej.
Dawaj. Kurwa. Zaraz się wyjebie. Ledwo stoję na tym.
Wow, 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 wow. Jedziemy na skuterach! Le, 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 le.
Ale idzie kurwa ta maszyna.
Ciao, z tej strony David.
I Milan.
Jak wiecie, znajdujemy się właśnie w Mediolanie, stolicy mody i wina.
Bravissimo kurwa.
Bravissimo.
Z tej okazji
Będziemy testować jedno z droższych win, w jakim jesteśmy w posiadaniu.
jest to wino rosso. Czerwone wino dziesięć i pół procent.
Red Wine, Vino Rosso.
Wytrawne. Polej.
Tak się prezentuje.
Polej. <laughs>
Mm. Widać to wyprofilowanie.
Ten kolor.
Dobra.
Chwila.
Powąchajmy. Mm. Daj powąchać.
Czujesz?
Czuję. Mm, taka woń.
No.
Wąsikacza.
Dobra.
Egzotyczne. Co myślisz?
Pijąc je, mam wrażenie, że jest to mieszanka wód płynących w kanałach i szczochów tutaj, tu, tutejszych bezdomnych.
Śniadanie.
Pierdalej.
Co na śniadanie?
Ej, talerzy nie ma.
Nie no, bo muszę nagrać moje kurwa śniadanie. Gdzie jesteśmy i na czym?
Jesteśmy w Mediolanie na skutero.
Oni poszli na jakąś latarnię, moi współtowarzysze. Mnie niestety przerosło, kontuzja, kontuzja kolana nie pozwala mi unieść się wyżej w tym szlaku. Dlatego cieszy, cieszymy się tym, co mamy. E, kierujemy się do centrum Mediolanu, idziemy na jakieś zakupy, za zasiłek oczywiście trzeba wydać cię, ciężko zarobione szakle. E, bezrobotni, ale zmotoryzowani, idziemy właśnie po skutery. Królowa dram, i co? Budź mnie to, że lubimy to, wciąż, strasznie i tak.
Milan, wyłącz to gówno, kurwa! Nikt nie chce słuchać.
Dawid, jest dwudziesta trzecia w nocy, gdzie, gdzie nas prowadzisz?
Jedziemy na Chinatown. Milan mi towarzyszy, a ja będę wyrywał azjatyckie.
Ja, ja nie. Ja jestem cool.
Nie mam prawka, ale jadę i chuj.
Na moje, <laughs> na moją odpowiedzialność.
Ja... Pozdro, wy jutro idziecie do...
Pozdro! Wy do szkoły!
A ja... Pozdro, wy jutro idziecie do szkoły, a ja skuterem po Mediolanie bez prawka. Idę na azjatyckie fajnsi! Azjatyckie!
Cały czas prosto! Nigdy w tył. Shit!
Pierdoli pełen karton, ja przez miasto sto sześćdziesiąt.
Mej, mej. Bierzesz?
Biorę.
Jaki menel. Sorry, nie mogę gadać, jestem pod kurwa jakąś katedrą, sorry, nie mogę gadać. Jesteśmy na derbach Mediolanu. Jest ludzi kurwa w chuj, nie? Za dużo. Ale będziemy pierwsi i wchodzi dzisiaj becik. Wchodzą bety wszystkie.
Nieźle.
Let's go. Cześć mamo, to jest mecz i super się bawimy, hurra! No cóż widzowie, serce przegrało z rozumem. Wychodzimy bez pieniędzy. A C Milan przechodzi do Pucharu Włoch. Do finału Pucharu Włoch.
Dla mnie wiele.
Mamy pizzę od Turasa. I mam całe mokre skarpety, a my jutro wyjeżdżamy, więc jest tragedia, widzowie. Ale jestem piękny.
Dobra, to idziemy coś wpierdalać czy jeszcze nie? No idziemy, idziemy.
Co, idziemy?
Wpierdalać coś. Bo ja bym coś ojebał.
Dobra, jesteśmy w bibliotece, żeby naładować telefony, może coś poczytam. I chyba tyle. Czekaj, bo jest okno, może widok jest ładny. Dobra, ostatni dzień we Włoszech, dokąd się kierujemy?
Do hotelu, znaczy obskurnego motelu.
Eee, willa z basenem, willa z basenem. five K for a night. Dobra, <laughs> pierwsze położenie się na łóżku. Ale kurna jaja. Jebiks. Ciao.
Ty jesteś kurwa chory?
Bo co?
Wstałem jak co dzień rano.
Widzowie.
A.
Widzowie, zobaczcie, piękny widok.
Właśnie.
Widzowie, zobaczcie, piękny widok. Bergamo, gdzieś tam jest Milano. Było świetnie, ale to już jest koniec.
Wylądowaliśmy w Poznaniu, Miłosz zaklaszcz. Hałas. trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa.
O kurwa, no czterdzieści to będzie max. Albo trzydzieści pięć.